Norwegia. Podstawowe informacje. Oficjalna nazwa: Królestwo Norwegii. Bokmål Kongeriket Norge. Nynorsk Kongeriket Noreg. Stolica: Oslo. Powierzchnia trzysta osiemdziesiąt pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów kwadratowych. Liczba ludności cztery miliony dziewięćset pięćdziesiąt trzy tysiące osób. Jednostka monetarna: jedna korona norweska równa stu yre. Religia dominująca to luteranizm, wyznanie ewangelicko-augsburskie. Głową kościoła norweskiego jest król. Podział administracyjny. Norwegia dzieli się na dziewiętnaście województw i czterysta trzydzieści gmin. Największą gminą jest Oslo, które zawiera dodatkowo dwa obszary specjalne, Svalbard i Jan Mayen. Norwegia nie przynależy do Unii Europejskiej, należy za to do Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Świętem narodowym w Norwegii jest Dzień Konstytucji siedemnastego maja. Język urzędowy to norweski, bukmol i nynorsk. Każdy Norweg posługuje się językiem lokalnym, czyli dialektem, zarówno w oficjalnych, jak i w prywatnych sytuacjach. Różnice w wymowie i gramatyce poszczególnych dialektów nie przeszkadzają w komunikacji. Nie istnieje jedna unormowana odmiana języka potocznego. Ustrój polityczny. Norwegia jest demokratyczną monarchią konstytucyjną. Wedle konstytucji król ma szeroki zakres władzy, wybiera Radę Państwa, w której zasiadają premier i co najmniej siedmiu członków, mianuje urzędników, jest naczelnym dowódcą wojsk lądowych i morskich, egzekwuje podatki. Organ wykonawczy stanowi Stortinget, jednoizbowy parlament. Składa się on ze stu sześćdziesięciu dziewięciu posłów z premierem na czele. Wybory do Stortinget odbywają się co cztery lata. Głosować mogą wszystkie osoby posiadające obywatelstwo norweskie, które ukończyły osiemnaście lat. Wybory samorządowe również odbywają się co cztery lata. Głosować mogą wszyscy pełnoletni obywatele Norwegii, a także rezydenci spoza krajów nordyckich zarejestrowani w norweskim Urzędzie Ewidencji Ludności przez ostatnie trzy lata, a także rezydenci z innych krajów nordyckich zarejestrowani najpóźniej trzydziestego czerwca w roku wyborów. Wybory parlamentarne i samorządowe odbywają się na przemian co dwa lata. Klimat.
Środkowa i południowa część Norwegii mają klimat umiarkowany morski, co oznacza, że lata są raczej ciepłe, a zimy ostre. Na wybrzeżu występują łagodne zimy i stosunkowo niskie temperatury w porze letniej. Ceny. Norwegia jest najdroższym krajem w Europie. W dwa tysiące dziesiątym roku średnia cen żywności w Norwegii wynosiła o czterdzieści siedem procent więcej od średniej w krajach Unii.